Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Basia Mogielnicka, witam Cię na moim kanale. Coraz tutaj się swobodniej czuję, jak widzisz, coraz więcej filmów przybywa na tym kanale, dlatego dzisiaj taki prezent ode mnie. Wiele osób, które jest w branży już network marketingu, będzie się uśmiechała, kiedy to powiem. Network marketing to sprzedaż? Sprzedaż produktów, sprzedaż swojej osoby, sprzedaż firmy, z którą współpracujesz. O co tak naprawdę chodzi w tym network marketingu? Wiele osób, z którymi rozmawiam, prowadzę spotkania, zapraszam kolejne osoby do swojego zespołu. Powiem Ci, że większą część pracy zajmuje mi na spotkaniach wytłumaczenie, na czym naprawdę polega network marketing. Uśmiecham się, bo chyba w końcu trzeba na ten temat napisać książkę, która wytłumaczy ludziom, a może bym powiedziała nawet w jakiś sposób w szkołach wprowadzić w końcu lekcję pod tytułem ale o co chodzi z tym network marketingiem? I tutaj wiele osób dlaczego tak błędnie określa, ma takie skojarzenia, ma swoją jakąś taką teorię na temat branży network marketingu. No sprawa jest taka, że kiedyś troszkę inaczej się robiło ten biznes. Nasze gdzieś tam wcześniejsze pokolenia rodziców nie do końca wiedziały, jak ten biznes robić. Zresztą były troszeczkę inne też czasy, inne realia. I kiedyś możesz kojarzyć taki sposób działania w network marketingu na zasadzie dzień dobry, puk, puk, tak? Znasz ten sposób? Dzień dobry, puk, puk. I niestety to było jakiś, jakiś czas temu. A dlaczego mówię słowo niestety? Bo ludziom się to tak mocno wryło w pamięci, w takim gdzieś tam sposobie działania. Przykleiliśmy sobie troszkę etykietkę do tej branży, a niewiele osób zadaje sobie wysiłek, żeby poznać, na czym polega ta branża od środka. Sama kiedyś, już to będzie kilka dobrych lat do tyłu, kiedy pierwszy raz się zderzyłam właśnie z branżą network marketingu, kojarzyłam to jako katalog, jako produkt. Myślałam sobie wtedy, zwariowali, co ja mam być jakąś konsultantką, jakąś osobą, która będzie polecała produkty. Wtedy pracowałam w korporacji, myślałam sobie, nie, to nie jest dla mnie. I co się wydarzyło, że jednak zwróciłam uwagę na network marketing i postanowiłam dzisiaj Ci o tym też opowiedzieć.
Przede wszystkim jeżeli chodzi o sprzedaż, to tutaj mamy sprzedaż, jest to element oczywiście sprzedaży, natomiast sprzedaży bardziej platformy, my sprzedajemy bardziej nasze umiejętności, pokazujemy innym osobom, jak się rozwijać, jak zmienić też coś w swoim albo sposobie myślenia, w swoim sposobie działania. Jest to przejście, jeżeli znasz kwadrant przepływu pieniędzy Roberta Kiyosakiego, to serdecznie Ci polecam, a jeżeli nie znasz, to koniecznie zobacz. Kwadrant przepływu pieniędzy Robert Kiyosaki. Bardzo mądry człowiek, dużo od niego też się nauczyłam, zainspirowałam i on tłumaczy, jak przejść ze strony A na stronę B, czyli z lewej strony na prawą stronę, jeżeli chodzi o kwadrant przepływu pieniędzy. I my tego uczymy ludzi, czyli dzisiaj wiele osób, które pracuje na etacie, jeżeli pracujesz i lubisz to, co robisz, super, gratuluję Ci, jesteś tą szczęśliwą osobą, która znalazła to, co lubisz robić, rób to dalej. Natomiast jeżeli jesteś osobą, którą coś denerwuje, wkurza, zastanawiasz się, co by tutaj zmienić w swoim życiu, to właśnie network marketing jest taką drogą, którą polecam Ci zgłębić, ponieważ tutaj zamiast sprzedaży produktów możesz polecać i reklamować innym osobom platformę do robienia zakupów. I cała różnica polega na tym, że zamiast sprzedawać, możesz pośredniczyć pomiędzy platformą a klientem, czyli masz platformę, dla tej platformy budujemy społeczność, a społeczność osób, która zaczyna korzystać z tej platformy, kupować na swoje własne potrzeby, zaczyna tą platformę polecać innym osobom, stąd się biorą pieniądze. To tak, jakbyś dzisiaj otworzył sobie kawiarnię, restaurację i nagle postanowił działać w takim modelu. Zaprosisz wszystkich swoich znajomych, dostaną od Ciebie kawę, obiad za free, ale w zamian za polecą innym osobom tą kawiarnię, platformę. Właśnie tak samo Ty <laughs> możesz polecać platformę, tak? Czyli dostajesz dostęp dzisiaj do platformy, próbujesz sobie produktów i możesz dalej kolejnym osobom polecić platformę i uwaga, te osoby sobie same dokonują zakupów. I to jest piękne, że możesz spać, możesz odpoczywać, natomiast kiedy wcześniej wykonasz pracę i wiele osób dostanie od Ciebie dostęp do tej platformy, wiele osób nauczysz również, jak tą platformę polecać dalej, wtedy dochodzisz do takiego elementu, który nazywamy w biznesie dochodem pasywnym. Dochód pasywny, czyli czerpiesz korzyści z wcześniej wykonanej pracy. Zrób coś raz, a dobrze, stwórz fundament, a później korzystaj z tego. To tak jakbyś dzisiaj na przykład zasadził sobie swoją roślinkę w swoim ogródku. Najpierw ta roślinka dostaje dobrych korzeni, a później ta roślinka wybija się przez ziemię i zaczyna po prostu rosnąć, czyli ziarenko, które zaczęło kiełkować.
Tak samo jest w network marketingu. Zaczynasz coś najpierw, poznajesz, budujesz, pierwsze swoje kroki stawiasz, zaczynasz poznawać ofertę produktową, zaczynasz poznawać ludzi, zaczynasz się dzielić z kolejnymi osobami, z tą platformą. A kiedy budujesz dużą organizację, być może międzynarodową, to cieszysz się z wolności. I wtedy masz i czas, i pieniądze. Dlatego jeżeli po raz kolejny usłyszysz network marketing to sprzedaż produktów, to mam nadzieję, że w tym filmiku zobaczyłeś różnicę polegającą na tym, że możesz pośredniczyć i reklamować platformę do robienia zakupów innym osobom. Dam Ci przykład. Nie będzie to forma reklamy, tylko będzie to forma przykładu. Jeżeli dzisiaj Amazon jest platformą do robienia zakupów i zaczęłabyś reklamować Amazon innym swoim znajomym, Twoi znajomi zaczęliby korzystać z Amazona i zaczęliby robić tam zakupy, a w zamian za Amazon by Ci zaczął płacić, czyli otrzymywałbyś wypłatę za to, że inne osoby dowiedziały się o tej platformie i kiedy one robią zakupy, to dostajesz procent od każdej transakcji. Czy byłoby to dla Ciebie ok? No to przejdźmy na network marketing. Właśnie możesz otrzymać dostęp do takiej platformy, którą też możesz polecać, możesz reklamować. Mało tego, dostajesz cały gotowy system działania, know-how, szczególnie w dzisiejszych czasach jest to ważne i ostatnio usłyszałam na jednym ze spotkań, bardzo mnie to ucieszyło, że są też osoby, które dostrzegają takie ogromne plusy. Powiedziała: Basia, ale Wy macie tutaj tak to wszystko poukładane, wystarczy tylko wziąć, wdrożyć, skorzystać. Przecież tutaj dostajemy prowadzenie za rękę, krok po kroku, jak zacząć, jak wystartować. A najpierw poznajemy produkt, później poznajemy firmę, później poznajemy tutaj nasz system działania i my Cię tego uczymy, prowadzimy Cię za rękę. Jak często w życiu dostajesz propozycję na zarobienie dużych pieniędzy i jest osoba, która chce Cię tego nauczyć, pokazać i jeszcze zdradzić Ci swoje know-how, jak ona to zrobiła. I to jest najlepsza forma właśnie działania, ponieważ w network marketingu nie tylko osoby pokażą Ci, jak to robić, dadzą Ci sprawdzony system działania, ale jeżeli będziesz się angażować i będziesz chciał uczyć się tego systemu, to te osoby doprowadzą Cię do wyników, które są Twoim celem. Sama to zrobiłam już jakiś czas temu, podjęłam tą decyzję, żeby właśnie iść tą drogą, iść tą ścieżką i dzisiaj uczę kolejne osoby. Moim marzeniem jest zbudować organizację międzynarodową. Jeżeli Ty masz podobne marzenie i chciałbyś zbudować organizację międzynarodową i myślisz sobie, no dobra, ale w tradycyjnym biznesie byłoby to bardzo kosztowne, bardzo ryzykowne i bardzo trudne do zrobienia, To polecam Ci bardziej zainteresować się network marketingiem jako przedsięwzięciem biznesowym. Serdecznie Cię zapraszam na spotkanie, na kawkę. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, chętnie Ci na nie odpowiem i dziękuję Ci serdecznie, że mnie oglądasz. Także do zobaczenia i mam nadzieję, że tym filmikiem sprawdzisz troszkę lepiej tą branżę i będziesz mieć swoje własne zdanie. Dzięki, pozdrawiam Cię, cześć!